Hey, what up, dog? W dzisiejszym odcinku postaramy się wygrać ten X of Champions w tym turnieju solo X of Champions Cut. So yeah. Dawno nie było żadnego turnieju, do tego stwierdziłem, że I will give it a shot in today's video. Więc przed zaczęciem tego filmiku pamiętajcie o używaniu mojego kodu BAZYLFM w sklepie Fortnite, jeśli jeszcze go nie używacie. I pamiętajcie też o subowaniu mojego kanału. Więc co? Chyba już przejdziemy sobie do pierwszej gierki. And yeah. Ja już was zapraszam do oglądania, so peace! I tak właściwie daję wam pytanie, co się dzieje na Competitive? Na Competitive coś się dzieje? Co tu jest? Tu już jest coś innego? Jakby, nie wiem, tu może potek nie ma czy coś? Ale mi fajnie chodzi Fortnite, no. Ej, nie sprawdziłem w ogóle, jakie są placementy, nie? W tym jest problem. Wow, to jest leczenie za fraga? Czy za killa są dwa punkty? Kurde, to w sumie trochę dużo. Tak, no, nie wiem, czy będę mógł się bawić na tym trybie, bo nie wiem, czy tutaj jest RPG. A jeśli będzie RPG, to będzie fajnie. Ale jeśli nie ma, to będę bardzo smutny. Ale baran. Ojej. Ojej. Weź się uspokój. Jezus. Ej, wysłałem go w bok! Co jest? Chodź tu. On ma zero ping, czy co? On od razu zaczął budować do tego. O, no pewnie. What the fuck? Ale debil. O mój Boże. <laughs> Jaki baran. O! Bazyl in the prime, what's up, bro? Ej, to chyba double pompa jest, nie? Tak. Okej. Oj, oj! Okej. Chwilę za długo miałem, bo pizza jadłem. Smacznego, dzięki. Alo, alo, siemanko panowie, co tam? Ale przygłup, what the f... Po drugie, mało ludzi Fortnite teraz gra, nie ma aż takiej konkurencji.
Opa lala.
Ja pierdzielę.
Kurwa mać.
Luzik, luzik.
Fuck. Opa, no już ma najlepszy loot. Jest to? Opa. What the fuck?
Chłopa, fioletowy sentinel.
Dobry scar. My full loot, dzięki.
Lecę, lecę to.
Też se zagraj.
Może my dzisiaj wychodzimy?
Czy... Ja pierdzielę, szkoła. Szkoła za 2 dni, nie? O bliad, ziomek ma 3 medaliony.
Biggie.
On ma 7 milionów PR, 100%. Ja pierdzielę. 14 kili ten medalionista miał.
Nice.
W ogóle te miejscówki z dronami są tak OP. Nie, za zero! Ja pierdzielę, ale jest gówno. Mocne gówno jest. Jaki baran. Jaki baran. Okej. Prosty grzal, murder, muster i dwa. Sorry. Kurde, nie wiem, co mam zrobić. Chyba zwijam stąd po prostu. Nie wiem. Dawno nie grałem turnieju, nie wiem, co to się robi, zapomniałem se. Jakbym kiedykolwiek wiedział w ogóle. Fuck, czemu mnie teraz wszystko swędzi? What the fuck? Gdzie on jest? I wleciał? Chodź tu, stary, czemu ty uciekasz ode mnie? Hu.
Czemu wszyscy na zonę grają? O co tu chodzi? What the fuck? Coś kolega świruje. Ojej. Okej. Ciekawa gierka. Ja muszę zlutować tego ziomka. Gdzie on był? Tam. Dobra. 60! Nice! Że mi się udało taką ruszaną przeżyć, to jest akurat craziest shit I've ever seen. Co ty świrujesz? Nabijam surge'a! <laughs> Tam już?
Kubany. No co? No czemu to w ogóle nie bombi, no? Nie! Let's go! Ajaj, po co? Po co? Po co ja to robiłem? O mój Boże. I already feel that shit. Tam będzie z 2 miliony typa, nie? I swear my mama life, man. Homie. <laughs> Trochę z dupy lot. But it's alright. But it's alright. Czemu? Czemu akurat ja nie dostaję pompa, a nie on? Zarąbiście, ja sobie mogę tego miniguna głęboko w dupę wsadzić. I te trzy zasrane lufy, które ma. <laughs> Stupid ass! Ale przygłup. No i teraz on będzie do mnie nawalał. Szacunek. Tylko że on gówno, a nie aima. Opa, jednak ma. No nie, nie wie. Nie! Come on. No jeszcze jednego styknij! Let's go. The fuck. Aha, i tutaj wszyscy uciekają, widzę.
No, zawrotę ładuj. What the fuck? Hofa ja! Jezus Maria, ale mi się celownik popotoczył. 167 points. Nie wiem, co ja świrowałem, próbowałem z wszystkiego strzelać, nie? Nawet kluczyki do samochodu, chłopie, zacząłem z kieszeni wyciągać, próbowałem nimi strzelać, nie? A no wiecie, taki joke. <laughs> What is this boy do? Bro, you ain't no Peter Bar, bro. You ain't no Peter Bar. Czy on kolejnego launchpada odpalił? Nie, on po prostu ląduje. Come on, brother. Brother. How did that happen, brother? Brother. Brother. Ej, to jest jakiś bot lobby, nie? I swear on my mama, ja muszę to wygrać. Come on, brother. Come on, brother. Ma B dopiero? This broski a bot. Full box. Crack. Get the fuck out of my game, okay? I'm sorry for the bad language, but get the Mi to bardzo wystarczy, ja chyba resztę pod placement gram, nie? Szczerze, ja nie wiem, ja jak patrzę na kogoś, nie? Patrzę na skina, mam takie holy shit, he fucking dog shit. Podchodzę i ziomek z skinem jakiegoś zasranego banana będzie mi kręcił, chłopie, quadruple bamboozle babubu i będę dead, chłopie, nie? Więc idę siedzieć na dachu. Nie no, to jest jakiś Bobby Schwerdą, no przecież ja go dojeżdżam, nie? No pa tego gluta, nie? Odwrócił się. Śmieć. What the fuck? Czy on nie wie, jak się w Fortnite edity robi? Nie! Nie, co ja zrobiłem? 2 HP! No! Down bad for that shit. Wiem, najprostsze lobby na świecie się waliłem, nie? Od takiego Bobby, chłopie, co nie umie soundów wstawiać. To jest definitywnie możliwe. O! Prostych żali. Bro. Fuck you with that minigun, bro. Ja dzisiaj miałem 5 pizz na obiad. Została jedna. Wrusty grzali, murder, mustard ball. I tu. Oj, ten haker. Oj. God damn.
What the fuck, ale zbudował tunel.
Just a murder mystery 2.
I to what? Co? Czemu on na mnie jest?
Hell no! Leave my ass alone, bitch! Get the fuck out away from me, bro. Bro, leave my ass alone. Let me drop in poduszki, bro. Fuck out of me, bro. Don't mess me with Oh, nope.
Shut the fuck up.
Uh-oh. He coming towards me. That's not good. I might be a little bit cooked. Okay. I got the nigga zone. And when I'm in my zone, I'm in the zone.
A! Jezus. Mother Green Earth! Ej! Leave my f***ing ass alone! Ej! Siedzi tam trąbal! <laughs> Jak ja mam do niego pójść? Czekaj. O, tak.
Hey, bitches! <laughs> Come here, bro. I'ma give you a little spanking. Come on.
What? Bro! Hell no! I'm out of that bitch! Bro! What the fuck? Co to jest, no? 160, co on za pampersa miał? To nawet pompa nie była, tylko pampers. <laughs> Turnieje, nigdy, nigdy więcej już nie gram turnieje. Żartuję. <laughs> What the fuck?
Game, dude. The double pump shaking is the most disgusting asshole. I'm talking Kim Kardashian, fresh out of Chipotle that is sex with October.
Tak kiedyś Ninja powiedział.
And then Kenny comes in the room and says, let me eat that. That's what this is, bro.
Tak kiedyś powiedział Ninja, czaisz? Pamiętam, jak Ninja jeszcze był fajny. Teraz Ninja ma z 4 dychy chyba, nie?
This game, dude.
<laughs> On zawsze tak to dude tak ciągnął, chłopie, tak.
Dude. Dude, you did. Howdy, boy. Fuck you did. God did.
<laughs> Jeszcze H1Z1, chłopie, było, nie? Wtedy to ty jeszcze w kołysce siedziałeś, nie? Ale ja już raczkowałem, stary. Wiesz dlaczego? Bo jestem 6 miesięcy starszy od ciebie, stary. Co? Jednak 4. <laughs> Na 60% mam autyzm, ale nie chce mi się iść do lekarza, bo mogę się rozczarować.
Bo te 60 będzie 100! Na pewno mam autyzm, Jezus Maria. Gdzie jest ten ziom? O! Mój Boże! Fioletowy ten. Nie pamiętam, jak się nazywa, nie?
Anal pump.
Tak się nazywa właśnie. I tu jeszcze niebieski.
Yeah. Holy cow, dude. Howdy, boy. Cock-a-doodle-doo.
Yo! Dziewiąta gra. Znaczy dziesiąta gra, by the way. My mental illness is just out the top ropes, my homie.
I'ma say,
Ja za chwilę na odcinku pakuję N-worda, like.
I don't care, bro. I'ma be the second Peterbot. You f***ing with that cake, Pete? Stop being gay, fag.
<laughs> Nie, no żartuję. Nie, ja muszę wygrać. Tym razem mam fioletową pompę, mam żółte majtki i... Nie wiem, powinno się to udać, nie? Żółte majtki. Nie wiem, panowie, wy się możecie śmiać, ale ja serio mam żółte majtki, nie? Nikt się nie śmieje. Ja pierdzielę, to brzmi jak zapalanie jakiegoś starego Ursusa, nie? Jezus Maria. Muszę się udać do psychologa. That's my to-do list for 2026.
Cock-a-doodle-doo.
Don't mess me with that bullshit, bro. Uh-oh! What? What the fuck? Nie, no dobra, nie wiem, co zbudowałem, stary. Wieżę świętego Benedykta, nic mi nie złapało, żadna drabinka, no.
This game, dude.
Top 28 tysięcy. 270 punktów musiałem zrobić, nawet więcej.
Hell no.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik z turnieju. No i co? Widzimy się w kolejnym, co nie? Ja aktualnie idę się udać do psychologa i prawdopodobnie wykręcę sobie jaja Turbo Twisterem 2000, więc...
You. Peace.